Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: Widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: Jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: Pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: Uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc, mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie. Pierwsze wspólnoty chrześcijan funkcjonowały w taki sposób, że żaden z członków tych wspólnot, jak tu jest napisane, nie nazywał swoim tego, co posiadał. Czyli na przykład, jeżeli byśmy chcieli żyć tak jak oni, to byś musiał nie mówić mój samochód, tylko ten samochód. Musiałbyś mówić nie mój dom, tylko w zasadzie dom, w którym tymczasowo przebywam. To nie są moje buty, ani moje konto.
Właściciele pól albo domów sprzedawali je i przynosili pieniądze uzyskane ze sprzedaży i składali u stóp apostołów. Wyobrażacie sobie, co rodzina przeżywała? Ta ojcowizna, to pole od dziada, pradziada, ten dom trzypiętrowy, te solary, które żeśmy inwestowali przez tyle lat. Pompa ciepła, rozumiecie? Ile to kasy? Nie ma. Nie ma. Do sekty zanieśli. I właściciel sekty tym pieniędzmi obraca. Nie ma. Rozumiecie, jak chrześcijanie byli znienawidzeni za co? Ja ci podarowałem. Na okna ci dałem. A ty? Co się musi stać w sercu człowieka, żeby robić takie rzeczy? Ta niedziela, ona ogłasza, że jest taki ktoś, kto ciebie kocha. Non stop, cały czas. Bez przerwy. Rozumiesz? Bez przerwy. I nieważne, jak byś sfarfolił życie, jakie błędy byś nie narobił, On nie przestaje tęsknić. Tęsknić za tobą. Bóg nie jest osobą, która czyha na twój upadek. Bóg jest osobą, która ma nadzieję. Ciągle ma nadzieję, że się podniesiesz, że wybierzesz ten właściwy kierunek, że wyciągniesz rękę. Bóg jest kimś, kto ciągle na ciebie czeka. I tam po drugiej stronie jest właśnie ten ktoś. Ta miłość, ta jasność, ten uśmiech. Śmierć to jest moment, w którym cię spotykają dłonie Ojca. Nie wiem, czy masz takie doświadczenie powrotu do osoby, która kocha. Nie wiem, czy masz takie doświadczenie, jak ci ta osoba mówi, jak na ciebie czeka, jak już nie może się doczekać, jak już liczy dni, kiedy wrócisz. Nie wiem, czy wiesz, ale Bóg liczy dni twojego życia, bo On czeka na spotkanie. Ciągle kocha. Jeżeli sobie wyobrazisz, że te osoby są trzy, Ojciec, Syn, Duch Święty, to tam czeka cała rodzina na ciebie. Na twój ostatni oddech oni czekają.
Śmierć jest prawdopodobnie cudownym momentem. Najwspanialszym momentem. Bo ciebie spotka cała miłość, już będzie odkryta, już ta zasłona zostanie zerwana. Śmierć jest cudownym momentem dla chrześcijanina. A jeżeli jeszcze wziąć pod uwagę, że ci wszyscy święci, którzy już tam są, mają taką samą zdolność kochania, to znaczy, że oni na ciebie czekają. Cała plejada świętych, cała armia ludzi. Przygotowali stół, nastroili gitary. I cała ta impreza czeka na ciebie. Tego doświadczyli ci ludzie, którzy zobaczyli Chrystusa zmartwychwstałego, którzy usłyszeli pokój wam. Oni tego doświadczyli. I zobaczcie, był jeden z nich, który nie był tam obecny. On tego nie doświadczył. I dlatego wrócił, niosąc całą frustrację, którą do tej pory miał. Żeby doświadczyć miłości Boga, to właśnie niezbędne, to inaczej, to spotkanie ze zmartwychwstałym, to spotkanie z miłością odbyło się we wspólnocie. 11 było razem, przepraszam, 10 było razem i tam do tej wspólnoty przyszedł Chrystus. A ten, kto był poza, Tomasz, był poza wspólnotą, już gdzieś dawał dyla, już gdzieś myślał o tym, żeby iść sobie. On nie doświadczył. To jest bardzo ważna informacja dla nas, bracia i siostry. Jeżeli ktoś jest poza Kościołem, poza tą rzeczywistością, może nie doświadczyć nigdy spotkania ze zmartwychwstałym. Możesz nigdy nie spotkać tej miłości, jeżeli jesteś poza Kościołem. O tym mówią te czytania. Co to znaczy być poza Kościołem? Zobaczcie, Kościół to jest taka rzeczywistość. To jest po pierwsze pewnego rodzaju instytucja. Tak, Kościół jest pewnego rodzaju instytucją, która służy do tego, żeby dawać światło, dawać rozpoznanie. Tu zło, a tu dobro.
Tu życie, a tu życia nie ma. Tyle mówi Kościół. I ktoś, kto jest jakby pod prąd temu światu, tak naprawdę idzie trochę pod prąd zmartwychwstałemu. Nie chce go przyjąć, ma drzwi zamknięte. Kościół po drugie jest wspólnotą. To są ludzie. Ci ludzie, którzy idą z tobą razem przez życie, gdzieś razem z tobą niosą ten ból. Razem z tobą mają te same wątpliwości, te same pytania. Wdychają to samo zatrute powietrze, jedzą tę samą chemię. Idziemy razem. I ktoś, kto odrzuca wspólnotę, ktoś, kto mówi, mnie w zasadzie, dla mnie Kościół to jest tylko niedzielna msza, koniec. Może utracić spotkanie z żywym Chrystusem, który właśnie przez te osoby przychodzi. Kościół, jak nauczał, ma takie trzy ołtarze. Jeden to jest ten ołtarz. To są sakramenty. To są sakramenty. Drugi ołtarz. Wiesz, co to jest? To jest to, jak wychodzisz stąd i przygotowujesz stół i jest obiad i siedzi tam, siedzą twoi bliscy, twoje dzieci, twój szwagier. To jest ołtarz. Kiedy siedzimy i jemy razem posiłek, to jest święta liturgia. To jest moment. Tym ołtarzem, tym kościołem może być ta planszówka, w którą razem gracie. Ta wycieczka, na którą razem jedziecie. Przez takie rzeczywistości przychodzi Chrystus. Po co? Żebyś doświadczył namiastki nieba, namiastki miłości. Kościół nazwał ołtarzem, świętym miejscem, łoże małżeńskie. To spotkanie wyjątkowe męża i żony, zarezerwowane tylko dla nich. Ołtarz, rozumiecie? Sakrum. Miejsce, gdzie się rodzi życie, gdzie jest transmitowana miłość, transmitowana bardzo cieleśnie, bo Chrystus przyszedł w ciele.
Kto jest poza tymi rzeczywistościami, kto te rzeczywistości nie przyjmuje, będzie miał trudność spotkania ze zmartwychwstałym. Wędruje gdzieś poza. Zobaczcie, ja się mogę nawet jurydycznie, teoretycznie zaliczać do Kościoła. Mogę mówić, że jestem wierzący, deklarować się jako wierzący. Ale jeżeli jestem poza tymi rzeczywistościami, któraś z nich kuleje, to w jakimś sensie kuleje we mnie spotkanie ze zmartwychwstałym. Kościół to jest to słowo, które jest głoszone. Ta dobra nowina, ta nowina, którą wam powiedziałem, że nie ma takiego momentu, w którym by Bóg nie czekał na ciebie. Nie ma takiego momentu, w którym by Bóg nie tęsknił za tobą. Nie ma takiego momentu, w którym by Bóg nie myślał o twoim życiu wiecznym. Chrześcijanie to nazywali chrztem, że to jest chrzest. Moja śmierć to jest chrzest. Bo to jest ten moment, w którym ja spotkam się wreszcie, będę cały do Niego należał, a On będzie cały mój. Na chrzcie to ci właśnie Bóg obiecał życie wieczne. I zobaczcie, jeżeli ktoś nie słucha tej nowiny, nie słucha tych słów, to jest tak naprawdę gdzieś poza Kościołem, poza spotkaniem ze zmartwychwstałym. Bo my możemy przeżywać spotkanie z Bogiem jako coś, co ja muszę zrobić, co ja muszę iść i przeczytać jakąś tam litanię. Muszę iść i odmówić koronkę do miłosierdzia Bożego. Muszę iść i coś Bogu powiedzieć. A kiedy to ja mówię, najczęściej nie słucham. Znaczy, że nie słyszę, co Bóg mówi. Przechodzi Chrystus, a jego nie łapie. Ci pierwsi chrześcijanie przeżyli tą rzeczywistość. Tę rzeczywistość niesamowitej miłości Boga, że Bóg tak kocha. Że zobaczcie, że Bóg nie jest osobą, która czyha na nasze upadki. Nasze upadki w zasadzie po Nim spływają. One nam zapewniają mnóstwo cierpienia. One mnóstwo cierpienia zapewniają innym ludziom. Ale On czeka. Czeka na miłość. Tego On chce.
I zobaczcie, dlatego, że oni byli świadomi tego, że oni są kochani, że Bóg o nich nie zapomni nigdy. Byli w stanie dokonać tego największego z cudów. To się nazywa cud moralny. Żaden nie nazywał swoim tego, co posiadał. Wszystko mieli wspólne. Wszystko. Pokonali tę podstawową barierę, która jest między nami. Między nami siedzi bariera, o potężny smok, który się nazywa pieniądz, który ma niesamowitą moc, wiecie to dobrze, dzielenia ludzi, niszczenia rodzin, niszczenia przyjaźni, wspólnot, destrukcji państw, społeczeństw, czego chcecie. Większość wojen, tych ogromnych, tych zniszczeń, ale tych małych, tu ma swoje źródło. Kościół jest rzeczywistością, w której Bóg chce zniszczyć tę barierę. Chce to pokonać. Małą namiastką tego, małym, małym zalążkiem tego jest ta jałmużna, do której byliśmy zachęcani w Wielkim Poście. Jałmużna. Istota jałmużny, ona nie była taka, wiecie, żeby coś pomagać ubogim bardzo. Istota jałmużny była taka uwolnić się od tej bariery. Pokazać, że pieniądz mną nie rządzi. Że ja mam coś wspólnego z ubogimi. To są te pieniądze, które zarobiłem. To jest część wspólna. Nie nazywam swoim tego. I ta idea, to coś nadal istnieje w Kościele. <clears throat> W pewnym momencie w Kościele, kiedy to się zaczęło rozwadniać, to znaleźli się tacy, którzy poszli na pustynię i wszystkie swoje pieniądze wrzucali do jednego worka. Bo mówili, to nie jest moje. My chcemy żyć razem, jak bracia. Ty zarabiasz więcej, ja trochę mniej. Do jednego worka. I tak się narodziły zakony. I dzisiaj jest wielu takich. Ja żyję w takiej wspólnocie. To się nazywa zakon. Składamy śluby ubóstwa. Wszystkie pieniądze do jednego worka. Jak ja cokolwiek, mówię wam szczerze, zarobię cokolwiek, do jednego worka.
Pieniądze, które zarabiam, ja ich nie dostaję do ręki. Do jednego worka. Wszystko wspólne. Po co? Żeby się uwalniać od tych podziałów. Żeby uwalniać się od tego, bo pieniądze dają mi władzę nad drugą osobą. Dają mi emocjonalną wyższość, jeżeli zarabiam więcej. A tam, gdzie jest miłość, nie może być lepszych i gorszych, potężniejszych i mniej potężnych. Bo wszyscy są kochani. Jesteś kochany. Nieważne, ile zarabiasz. Nieważne, czy miałeś sukcesy, czy ich nie masz. Nieważne, czy jesteś dobrym ojcem, czy fatalnym. Jesteś kochany. Nieważne, czy byłaś dobrą babcią, czy krzyczałaś na wnuki, nieważne, jesteś kochany. Zobaczcie, to jest skandal tego Bożego miłosierdzia. Że Bóg nas chce kochać za darmo. Dlatego nas zaprasza do czynienia jałmużny, do tego miłosierdzia. Żebyśmy się stawali chociaż trochę podobni do Niego. Chociaż trochę realizowali tą rzeczywistość. Chociaż trochę. I daje nam o wiele więcej. Zobaczcie, czym jest Kościół. Chrystus mówi tak. Komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. Jeżeli wierzyć Chrystusowi, dokładnie tak, jak On to powiedział, bez komentarza, to znaczy, że jeżeli ty komuś przebaczysz, on jest ocalony. Jeżeli ty przebaczysz, nie wiem, twojej byłej, twojemu byłemu zdradę, czy cokolwiek tam. Jeżeli ty przebaczysz twojemu bratu, że cię podał do sądu, twojemu prokuratorowi, jeżeli ty przebaczysz temu człowiekowi, który na ciebie krzyczał, wrzeszczał, pluł, on jest ocalony. Komu odpuścicie grzechy, są odpuszczone. Jeżeli ty odpuścisz, Bóg jemu tego grzechu nie liczy. Nad tym człowiekiem się niebo otwiera. Rozumiesz? Ty jesteś sakramentem zbawienia. Ty masz moc dawania życia wiecznego. Ty masz tą moc. Dlaczego? Bo ty jesteś Kościołem. Bo w tobie jest żywy Chrystus. Tę moc chciał Chrystus dać Kościołowi swojemu. Od tego jest Kościół. Kościół jest od tego, żeby przebaczać, żeby kochać. Nie ma innej misji Kościoła. Ta misja pomagania ubogim jest sprawą bardzo drugorzędną. Nie ma innej misji.
Dlatego to słowo mówi, że Jezus Chrystus nie przyszedł tylko w wodzie, ale w wodzie i we krwi. Była taka herezja, która mówiła, wystarczy się ochrzcić i sprawa załatwiona. I w pewnym momencie święty Jan zabiera głos i mówi, hola, hola, co z tego, że ty jesteś ochrzczony, pokaż mi, gdzie są efekty twojego chrztu, jakie są owoce twojego chrztu. Bo jeżeli owoców twojego chrztu, tego obrzędu nie widać, to znaczy, że chrzest nie nastąpił, że to gdzieś utknęło, że ta łaska gdzieś utknęła. Nie wypływa na zewnątrz. Bo zobacz, jeżeli zasadziłeś, nie wiem, różę, a masz tylko takie patyki, kikuty straszne, będziesz je nadal hodował? Wytniesz je. Powiesz mi, niepotrzebne te kikuty obrzydliwe. Ja chcę kwiatki. Bo nie widzisz owoców. Święto miłosierdzia jest w zasadzie po to, żeby być miłosierny dla ludzi i mówić krótsze kazanie. Bóg chce owoców. Pragnie, byśmy je mieli, byśmy się nimi cieszyli my. Dlatego zapraszam was, wołajcie do Ducha Świętego. Dzisiaj Chrystus mówi, weźmijcie Ducha Świętego. Módlcie się teraz, wołajcie o Ducha Świętego.